Ej, chłopaki! Wiecie, że dzisiaj Wielkanoc?
A jutro dyngus?
A wiemy!
Pora zacząć przywoływki.
A jak przywoływać? Ładnie czy strasznie?
A jak się da! Pierwszy numer Łodedwora!
Jest tam dziewczyna ładno, urodno,
Do kozy podobno!
A niech się nie boi, bo za nią chudy Jasiek stoi.
Hej! Hej, hej!
Następny numer!
Studnia wody do lania.
Grzebuszek perłowy do wyczesania.
Chusteczka jedwabna do wycierania. Lustereczko do przyglądania.
A niech się nie boi, bo za nią twardy Stasiek stoi.
Hej! Hej, hop! Hej!
Drugi numer Łodedwora! Jest tu dziewczyna! Ładna, urodna,
Do świni podobna!
Z nosa do psa.
Z brzucha do wołodupa! Do źreboka!
Do jej manyżu furę pyżu!
Ale niech się nie boi, bo za nią łysy Jędrzej stoi! Hej!
Przyszliśmy tu po dyngusie, zaśpiewamy o Jezusie, o Jezusie, o Maryi, o tej świętej Angelii. Pierwsze Pawle, weź te klucze, bierz do raju, weź tę duszę, a tej jednej nie wypuszczę, niech się smaży, kiedy tłuszcze.
Ale jajo.
Powiedziała wasza świnia, żeście jej zabili syna. Jak nie syna, to córeczkę, proszę dajcie choć szpileczkę.
Przyszliśmy tu po dyngusie, leży placek na obrusie. Pani daje placek kraje, prosim o święcone jaje.
Jestem kogut, król podwórka, nie tam jakaś nędzna kurka. Gdzie są jaja? Gdzie pisanki? Niech tu zarastają szranki.
Wszystkich gości przywitamy, wielkanocny żurek mamy, a do żurku też szpyreczkę, prosim skosztujcie troszeczkę.
Kapun piecony, niechaj będzie pochwalony!
Hej!
Hej!
Do żurku wpadłem.